Zwariował.
W tym filmiku idziemy tym szlakiem. Tym szlakiem. Trzymaj kamerę.
Ja bym chciał tylko powiedzieć, że nas emeryci wyprzedzili.
Lecę! Lecę! Sprinty na górze najlepsze. I widoki są fenomenalne po prostu. Już stąd. Sięgnijmy wyżej niż niebo, magia.
Proszę nie zwracać uwagi.
Nie no, super! Szacun! Ja tak nie umiem.
Ja też. A on tak całą drogę.
Udało się wbiec. Czy była ciężka droga? Było bardzo przyjemno, przyjemny szlaczek. E, można wbiec na niego. Ogólnie dotarliśmy na miejsce. E, tam mamy wieżę widokową, do której zaraz tam będziemy zmierzać. Tutaj można ognicha chyba się robić. No i ogólnie na wypasie. Na wypasie jest fajnie. O! Tutaj cyk, elegancko. Całkiem przyjemny szlaczek. Radek mówił, że czerwony trochę wymagający jest. Ale fajny, fajny, całkiem przyjemny. E, polecam, polecam się wybrać każdemu. Idziemy na górę. Aj, aj, aj. Tak to wygląda. Jak pięknie tu jest. Możliwe. No tam idą ludzie. Ładnie jest tutaj. Jest ładnie, jest naprawdę pięknie. Warto się tam wybrać. Tam mamy fajny szlak ogólnie, fajnie to widać. Nie jest to wymagająca trasa. Myślę, że jest to trasa taka dla początkujących turystów. Ale warto się tu wybrać.
A tam w oddali jest.